Jeżeli posiadasz nagranie wypadku lub niebezpiecznej sytuacji na drodze w naszym kraju i chcesz, aby znalazło się ono na naszym kanale, prześlij nam je na adres e-mail drogipopolsku@gmail.com.
Normálne ďalší prijebaný kokot na bicyklu, na pravej strane má cyklistický chodník a on si pôjde po ceste, áno. Vyhral si prvú cenu kokota roka na bicyklu. Do pičici ho poru.
Jezus Maria, idiota, debil, kurwa. O, to jest trąbka.
Chcesz sobie zrobić spokojny trening, jedziesz 35-38 na godzinę, ale oczywiście zawsze ktoś ci musi wyjechać i wymusić na tobie pierwszeństwo.
Dobrze, to wracamy.
To chyba od drugiej strony, już patrzę, bo tu jest 33 numer, 37, dobra.
Numery.
Okej. Dobrze, już mamy 41. Dobra, to już zaraz pana znajdziemy.
Może, łeb! Co?
No co, autobus nas chciał zabić.
Patrzcie, co ten typ ma w kabinie. Kurwa, wózek na zakupy wpierdolił, debil jebany. <laughs> To jest niewiarygodne. Co to jest?
Stało się to na autostradzie A2, kierunek Poznań, pierwsze bramki na Rzepinie. Tutaj jest. No niestety niedziela znowu. To jest trzeci tir spalony w tym tygodniu. Trzeci tir. No wjechał pełnym impetem w te barierki tutaj i wybuch.
O ku... Ja.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy i chcesz nas wesprzeć, to od teraz możesz postawić nam kawę. To mały gest, a dla nas ogromne wsparcie, które pozwala rozwijać kanał i tworzyć dla Was kolejne materiały. Link znajdziesz w opisie.